Nie wiem, czy wiesz, ale w reklamie internetowej są pewne sprawdzone schematy, które możesz śmiało wykorzystać, aby Twoje reklamy były skuteczniejsze. Opowiem Ci o tym, jak stworzyć reklamy na pozyskanie kontaktów. Możemy tutaj mówić o pozyskaniu kontaktu na zasadzie trafiamy do formularza i od razu promujemy ofertę, ale dokładnie ten sam schemat będzie nam działał w przypadku zapisów na newsletter albo pozyskiwaniu kontaktów na webinary. Także zachęcam Cię do przesłuchania kolejnego odcinka podcastu i wideo podcastu Marketing Cyfrowy, w którym zajmiemy się naprawdę skutecznym schematem reklamy. Cześć, ja nazywam się Szymon Głogowski i zajmuję się marketingiem w internecie. Jestem szkoleniowcem, wykładowcą, a także właścicielem agencji marketingowej. W podcaście Marketing Cyfrowy dzielę się wiedzą, która ma Ci pomóc poznać wszystkie możliwe technikalia i poznać każdy z zakamarek marketingu internetowego, po to, aby Twoje działania promocyjne były skuteczniejsze. Jestem przekonany, że ten prosty schemat pozyskiwania kontaktów w internecie znasz doskonale, bo najczęstszą formą jest reklama, która kieruje na stronę docelową, gdzie potencjalny zainteresowany zostawia swoje dane w zamian za coś. No i ten schemat jest oczywisty. Natomiast jego wdrożenie to już jest zupełnie inna sprawa, bo możemy mieć kampanie, które działają świetnie, a z drugiej strony może wyjść z tego totalna kicha. I od czego będzie zależał sukces tego typu kampanii, bo tutaj granica pomiędzy sukcesem a porażką jest jednak widoczna, a tą granicą jest po prostu współczynnik konwersji, czyli ile osób się nam zapisało w stosunku do tych osób, które weszły na daną stronę internetową. I jeżeli miałbym to wszystko złożyć w miarę sensownie, to moja pierwsza rada jest taka: zachowaj spójność. Wielokrotnie spotkałem się z tym, że komunikat reklamowy lekko odbiegał od tego, co znajdowałem na stronie docelowej. To jest jeden z podstawowych błędów. Jeżeli mówimy o tym, że na danej stronie ktoś dostanie, nie wiem, jakiś poradnik, no to to musimy pokazać już w pierwszym nagłówku. Stary, tu masz poradnik, tu się zapisz. Koniec, kropka. To są technikalia, do których jeszcze przejdziemy. Więc ta spójność jest ważna. Nad spójnością natomiast jest znowuż nasz komunikat i cały pomysł na to, co chcemy dać albo co oferujemy i w jaki sposób to przedstawiamy. Dlaczego? Ponieważ kiedy sobie scrollujemy nasze social media albo oglądamy YouTube'a, to nasza uwaga jest bardzo rozproszona. W zasadzie masz tylko kilka sekund na to, żeby kogoś przytrzymać swoim komunikatem. To jest fakt. Więc y, jeśli komunikat, który nadajesz w grafice, w filmie, jest nieczytelny albo nieatrakcyjny dla odbiorcy, to w zasadzie na tym etapie mamy koniec zabawy. Nie trafiliśmy z komunikatem w potrzebę naszego potencjalnego klienta, skończyliśmy zabawę, przegraliśmy już na tym etapie. Drugi etap to jest generalnie samo już kliknięcie, czyli pewne zaangażowanie i przejście do naszej strony docelowej. I uwaga, tutaj też całkiem sporo rzeczy może pójść po prostu nie tak. Ja już abstrahuję od rzeczy technicznych, typu no, strona się na przykład niepoprawnie wyświetla na komórce, to się już nie powinno zdarzyć, ale może się nadal zdarzyć. Natomiast raczej skupiłbym się tutaj znowu na tej warstwie komunikacyjnej. Jeżeli masz przekaz w reklamie, który mówi: OK, zapisz się na darmowy webinar, to ja trafiając na tą stronę oczekuję informacji takiej: OK, jestem na odpowiedniej stronie, tu mam darmowy webinar, już w tej pierwszej sekcji strony mogę się zapisać. Dlaczego to jest takie ważne? No bo my osoby przekonanej nie musimy często jeszcze bardziej przekonywać. Jeżeli ktoś już się zdecydował wejść z reklamy, to prawdopodobnie on jest zainteresowany tym, co oferujemy. I bardzo często jest tak, w ogóle polecam Tobie wgranie sobie mapy ciepła na stronę internetową, bo może się okazać, że w przypadku stron lądowania ruch nie wyjdzie poza pierwszą sekcję. Jeżeli ona jest dobrze zaprojektowana, czyli jeżeli mamy tutaj nasz najważniejszy komunikat i na przykład formularz zapisu. Nawet nie na przykład, formularz zapisu ma tam być. Więc mamy osobę już przekonaną, wchodzi, zapisuje się, dziękuję. Jest jednak część osób, która potrzebuje troszeczkę większej ilości informacji, więc to, co dostała w nagłówku strony, to było za mało. Co powinieneś zrobić? No, zaplanować sensowną strukturę strony lądowania. I ona będzie różna w zależności od projektu, bo troszeczkę inaczej będziemy dbać o leady B dwa B, a trochę inaczej będziemy trafiać z na przykład komunikatem masz darmowy webinar, masz e-book. Natomiast pewne zasady są ważne i warto je sobie przyswoić. Co warto, żebyś miał na stronie lądowania? Pierwsza sekcja już omówiliśmy, dobry komunikat i formularz. W drugiej sekcji możemy jeszcze podbić informację o naszej ofercie, czyli dość dokładnie napisać, co dostajesz, drogi kliencie, i co zyskujesz, żeby w ogóle przejść dalej. Fajnym elementem są oczywiście wszelkiej maści opinie i recenzje. No bo jeżeli coś jest dobrze odbierane, a ja powiem szczerze, nawet lubię poczytać czasami opinie, no to prawdopodobnie twój potencjalny klient też na to troszeczkę lepiej zareaguje. Jeśli to jest B dwa B, a nawet jakieś takie szerokie B dwa C, ale twoja firma, marka współpracowała z jakimiś też fajnymi markami, no to może warto o nich wspomnieć, żeby znowuż ten komunikat, który dajesz, podbić. Możesz też dość dokładnie opisać produkt, usługę bądź nawet darmowy poradnik, żeby osoba, która chce się zapisać, ale jeszcze nie jest pewna, dostała więcej przekonywujących informacji, aby właśnie się zapisać i pójść o krok dalej. No i oczywiście na samym końcu powinniśmy, tak to się tyczy nas wszystkich, zawsze powtórzyć formularz kontaktowy, żeby ktoś nie musiał lecieć do góry, aby się móc zapisać. Kolejna ważna uwaga związana z landing page'em jest taka, że w zasadzie założeniem landing page'a jest to, że tutaj mamy tylko dwie opcje.
albo wykonać główną akcję, w tym przypadku zapis, albo wyjść. Czyli nie mamy tutaj tradycyjnego menu, nie mamy jakiegoś linkowania na zewnątrz, trzymamy daną osobę na landing page'u. Koniec, kropka. I tu się zaczyna robić też fajnie, bo hmm, skoro kierujemy ruch na landing page z reklamy, to potrzebujemy czegoś jeszcze. Co zatem musisz zrobić, żeby ten landing page i kampania na landing page'u zadziałała? No, mieć tam odpowiednie źródła ruchu. I teraz z założenia na landing page nie będziemy raczej kierować ruchu z S E O, poza jakimiś małymi wyjątkami, raczej skupimy się na kampaniach reklamowych, czyli po prostu wydajemy kasę, osoby wchodzą na landing page, no i się zapisują na twoje wydarzenie albo pobierają twoje materiały, bądź też nie. No ale jakie wybrać tutaj kanały? No tutaj się zaczyna robić też dość ciekawie, no bo tak, reklama tekstowa w Google, średnio bym powiedział,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
no bo w ten sposób raczej nie szukamy wydarzeń ani poradników do pobrania, to byłoby przepalanie kasy. Reklama na YouTubie, już bardziej, tego typu kampanie się pojawiają, natomiast nie są one aż tak częste. Pozostaje nam Facebook, który jest całkiem niezłym sposobem na kampanie leadowe, więc jeśli chciałbyś tworzyć kampanię właśnie na pozyskanie kontaktów, no to w większości sytuacji reklama na Facebooku jest całkiem niezłą opcją. Dodatkowo z nowych mediów, no już nie takich nowych, można spróbować z TikTokiem. To jest medium, które jest coraz szersze, a grupa odbiorców to już nie są od dawna dzieciaki. Tam jest naprawdę spora ilość klientów, prawdopodobnie również Twoich klientów. No i jeśli masz taki biznes typowo B dwa B, to można pokusić się o LinkedIna, szykując się na to, że to może być droga przez mękę oczywiście i te koszty reklamy potrafią być dość wysokie. Natomiast plus jest taki, że jest to system reklamowy dający możliwość bardzo dokładnego targetowania. Ale jeśli chcesz, aby Twoja kampania była skuteczna, to oczywiście po wyborze systemu reklamowego, no musisz zdefiniować jeszcze jedną rzecz, bo inaczej nie wyjdzie. W wielu moich materiałach wskazuję na to, że aby kampania reklamowa była skuteczna, trzeba wybrać właściwy cel reklamowy. No i w przypadku pozyskiwania kontaktów, tym celem reklamowym jest kontakt. No ale przeważnie ten cel nie jest domyślnym celem. Po prostu, jeżeli puszczamy ruch na stronę, to ten cel kontaktu musimy w jakiś sposób zdefiniować. Jak to zrobić? Najłatwiej przez Google Tag Managera, dodając odpowiednie tagi. W przypadku Facebooka to jest na przykład zdarzenie pozyskanie kontaktu. Jak się poruszać w Google Tag Managerze? Mam na ten temat materiały na YouTubie, które warto sobie obejrzeć. One są może nie dzisiejsze jeszcze, ale nadal dość dobrze tłumaczą sposób działania właśnie Google Tag Managera i dodawania konwersji. Więc Twoim zadaniem jest zdefiniowanie konwersji po zapisie. Może to być wyświetlenie strony podziękowania za zapis, albo też przeładowanie formularza, bo takie zdarzenie możemy dość łatwo sobie chwycić. No i teraz mamy już osobę, która została chwycona. Zostawiła nam swój kontakt i co możemy zrobić? No, opcji jest znowuż też kilka, bo tutaj się nasza zabawa nie kończy. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale ten prosty schemat się już robi trochę bardziej rozbudowanym schematem, no bo właśnie twój potencjalny klient przyszły się zapisał, zostawił swoje dane, no ale możesz go jeszcze tutaj tak trochę docisnąć. Jednym ze sposobów na fajne obniżenie kosztów reklamy jest coś takiego jak one-time offer, czyli jednorazowa oferta, którą umieszczasz na stronie podziękowania za zapis. Czyli schemat jest taki, ktoś się zapisał, strona się przeładowuje, tam mówisz dzięki za zapis, ale mam dla ciebie coś świetnego i tym czymś świetnym jest zakup taniego produktu bądź usługi. Zakładam, że tani to jest w granicach do pięćdziesięciu złotych, może do stu złotych, w zależności od tego, co robisz. Chodzi o to, żeby ta oferta była tak skonstruowana, aby to był tak zwany no-brainer, czyli się za bardzo nie trzeba zastanawiać, można kupić. Ja u siebie stosuję taką metodę, że ktoś po zapisaniu się na newsletter może odebrać bardzo tani wideokurs i co ciekawe, co jakiś czas ktoś ten wideokurs kupuje, a że w tej chwili nie w ogóle w zasadzie nie promuję newslettera, no to w zasadzie ktoś kupuje tani produkt i tyle. Działa to samo z siebie. No i to jest fajny schemat reklamowy, gdzie mamy reklamę, landing page, podziękowanie, zakup, który nam obniża cenę kampanii, ale ma też jeden kolejny aspekt psychologiczny. Mianowicie, jeśli ktoś kupi od ciebie coś nawet za niewielką kwotę, to prawdopodobnie kupi też coś droższego, bo już dokonał tego pierwszego zakupu. Na dodatek, jeżeli ktoś w ogóle ma coś kupić na e, tym one-time offer, czyli na stronie podziękowania, to też nam jest dość łatwo w tym miejscu sprzedawać, ponieważ już sam fakt zapisania się na twój, nie wiem, newsletter, webinar powoduje, że pewne bariery obronne, które automatycznie masz i ty, i ja, które powodują, że my nie chcemy z czegoś skorzystać, one trochę pękły. Więc możemy docisnąć i próbować sprzedawać dalej, co jest całkiem fajną opcją. No ale gdyby to był koniec, to jeszcze by, to byłoby smutno, bo można zrobić coś jeszcze. Małe jeszcze wtrącenie. Jeśli jesteś B dwa B typowym i sprzedajesz swoją ofertę, to oczywiście tego one-time offer prawdopodobnie nie robisz. Natomiast trafia do ciebie lead, który musisz sensownie obrobić, bo teraz uwaga dla wszystkich ludzi z B dwa B. No słuchajcie, to, że tam trafił klient, no to, to jeszcze trzeba o niego zadbać. I tu już się zaczyna proces sprzedażowy, więc handlowiec bądź ty sam musicie o tego klienta zadbać, zadzwonić, dopytać, stworzyć mu fajną ofertę i dopiero w ten sposób go zagospodarować, bo nawet jeżeli ten lead do nas trafił, czyli osoba, która jest potencjalnie zainteresowana, bo zostawiła nam wszystkie e, potrzebne dane, to jeszcze nie znaczy, że od nas kupi. No ale to już jest kwestia procesu sprzedażowego. No i teraz wróćmy znowuż do schematu, gdzie mamy niekoniecznie leada, tylko mamy po prostu jakąś subskrypcję w zamian za webinar bądź też poradnik, tego typu rzecz. No bo możemy tutaj zrobić właśnie one-time offer, to jest jak najbardziej logiczne, natomiast halo, ktoś się zapisał, zostawił nam maila, to trafił na pewną listę mailingową, co jest też oczywiste. I co my tutaj możemy zrobić? A wręcz powinniśmy zrobić autoresponder. To jest rzecz numer jeden, czyli generalnie jeśli klient ci się zapisał, w zasadzie to nie jest klient, to jest subskrybent yy, i ma dostać poradnik, no to dostaje autoresponder z tym poradnikiem.
Oczywiste. Jeżeli ktoś się zapisał na webinar, dostaje też autoresponderem informację o tym, że ma taki i taki termin, a tu ma link. Ale to jeszcze nie koniec, bo tak naprawdę powinieneś zastanowić się, jak powinna wyglądać cała sekwencja maili. W przypadku webinarów wygląda to tak, że mamy mieć taką sekwencję podgrzewającą do samego uczestnictwa na webinarze. Jeżeli tego nie zrobisz, to prawdopodobnie ktoś się zapisze i zapomni. I w tej sekwencji umieszczamy maile, które przypominają o webinarze, na przykład na dzień i na godzinę przed webinarem, ale też takie, które dają szczątki wiedzy, które mają spowodować, że potencjalny wizytujący twój webinar tam po prostu przyjdzie. No bo umówmy się, tych webinarów jest sporo i czasami się ktoś zapisze i tyle go było i już go nie ma. Co zrobić w przypadku poradników? No cóż, też możemy zrobić sekwencję maili, ale z próbą do sprzedaży jakiejś oferty albo przekierowania do innych ciekawych materiałów. No bo o co tutaj chodzi? My przeprowadzamy osobę, która tak no dopiero nas poznaje, żeby nas poznała jeszcze bardziej i w przyszłości coś od ciebie i ode mnie kupiła. To jest jak najbardziej rozsądny schemat i dopiero teraz mamy schemat kompletny, czyli my nie kończymy na prostej kampanii reklamowej, tylko robimy pewną układankę, która z założenia ma spowodować, że subskrybent stanie się klientem. Wypadałoby to wszystko jakoś poukładać. Prosty schemat reklamy, który poznałeś, okazuje się, że nie jest prostym schematem i on może być całkiem rozbudowany. Czy musi być zawsze w maksymalnej formie? Oczywiście, że nie. Natomiast warto wiedzieć, że tych puzli, tych elementów, które możesz użyć, jest całkiem sporo. Pamiętaj proszę o tym, że najważniejsza jest nasza oferta, nasz przekaz i komunikat, który powoduje, że potencjalni odbiorcy będą zainteresowani. Ważna jest też spójność tego, co robimy. Możesz wykorzystać schemat z stroną podziękowania, z taką czasową ofertą bardzo atrakcyjną. Powinieneś też zastanowić się nad tym, jak zrobić sekwencję maili przekonujące twoich subskrybentów do tego, aby po prostu stali się twoimi klientami. W przypadku B dwa B natomiast, no cóż, po zapisie, po zostawieniu danych wchodzimy w normalny etap sprzedażowy. I teraz, jeżeli we właściwy sposób się potencjalnego klienta po prostu zagospodaruje, to jest szansa, że on kupi. Jeżeli nie, no to sorry, no to, że ktoś zostawił dane, to jeszcze nie znaczy, że jest twoim po prostu klientem. Także cóż, chyba najważniejsze rady, które mogłem dać, jeżeli chodzi o kampanie leadowe, już tutaj wrzuciłem. Są oczywiście też prostsze formy kontaktu, czyli wszelkiej maści kampanii na formularze kontaktowe. O nich być może też kiedyś Tobie opowiem. Natomiast teraz chodziło mi o ten najbardziej klasyczny, jednak wielokrotnie bardzo skuteczny schemat reklamowy, z którego często korzystam. Nawet w branżach B dwa B, w których wydawało mi się, że tego typu reklamy nie mają najmniejszego sensu i sam się dziwiłem, że działają. No to cóż, w tym materiale to już wszystko. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału, bądź też obserwowania podcastu. Nie wiem, czy podcast się subskrybuje, ale, ale chyba tak, żebyś trafiał na kolejne ciekawe materiały. Także cóż, mogę życzyć? Życzę udanych kampanii reklamowych na pozyskiwanie kontaktów. Trzymajcie się i cześć.